Cześć moi drodzy, mamy w końcu oficjalną datę wyjścia sezonu nowego skbiidi Toilet. Mamy też cztery nowe przecieki, które wywalczył Steak. Naprawdę na bieżni biegał <laughs> sobie dwadzieścia minut, dzięki temu dostaliśmy przecieki. Dzisiaj sobie o nich powiemy. Prawdopodobna data premiery i w ogóle rozpoczęcia sezonu nowego jest, czy raczej pod, z tego starego sezonu, podsumowania tego, co mieliśmy, będzie, słuchajcie, w dzisiaj wieczorem, więc naprawdę zapowiada się bardzo ciekawe rzeczy. Zresztą ta data też jest nie do końca taka aż znana, ponieważ albo to będzie dzisiaj wieczorem, albo jutro wieczorem, ale wydaje się, że Steak ma najlepiej brać pod uwagę stream Steaka. Słuchajcie, jak sobie wejdziemy na niego, słuchajcie, to on ma zaplanowany live na osiemnastą trzydzieści, więc prawdopodobnie w tych godzinach będziemy gdzieś wieczornych spodziewać się odcinka. Boom wyraził się, że tomo-, tomorrow, tomorrow, jak to powiedział? Tomorrow rano, tak chyba? Tomorrow morning, więc słuchajcie, wszystko na... Jezu, co to jest? Co to za całowanie się Steaka z tym? Boże, Steak, co ty robisz swoim życiem? No, no dobra, nieważne. <laughs> Moi drodzy, no jest ciekawe, mam nadzieję, że będziemy też, dostaniemy jakąś premierę. Boom robi zwykle premierę, więc mam nadzieję, że tą premierę postawi już, słuchajcie, jakoś wcześniej i będziemy to widzieć. Ma, wiecie, żebyśmy mieli zapowiedzianą dokładną datę, ale obstawiam godziny wieczorne dzisiaj, więc jest już bardziej sprecyzowana ta data i konkretniejsza. Przejdźmy do przecieków. Przede wszystkim zacznijmy od tego, że mamy informację, że Tytan Kamera zostanie zainfekowany na zombie skbiidi Toilet. We will see, we will soon, czyli wkrótce zobaczymy nową formę zombie Tytana Kamery. Także się zapowiada ciekawie. Mamy też zapowiedź, że Max D będzie miał e, premierę, nowy odcinek skibidi Sagi jutro, e, czyli w niedzielę. No ale przejdźmy do konkretów. Słuchajcie, przejdźmy do tego, co mamy najlepsze. Pamiętajcie o zostawieniu lajka. Myślę, że tu czterysta łapek jak zostawicie, to będzie naprawdę fajnie, ale oczywiście nie zmuszam, to jest wasze, jeżeli chcecie. Słuchajcie, mamy G-Mana na pierwszy rzut oka i widać tutaj przede wszystkim to, że jest zdenerwowany. Widać też tu to, te czerwone promienie. To wygląda tak, jakby Juggernaut strzelił czymś w niego. Czyli wychodzi na to, że Juggernaut nie jest do końca bezbronny i prawdopodobnie może ma jakąś swoją jeszcze dodatkową broń, która, która może nie jest tak mocna, to nie będzie pewnie taka sama broń tą, którą wziął Tytan T V Man i zaprowadził do bazy T V Manów, którą mu ukradł, to pewnie będzie coś jakiegoś słabszego, bo jak widzicie, chociaż nie, być może G-Man użył swojej tarczy i, i tak dostał pewne obrażenia, jak widzicie, trochę płonie.
Więc być może rzeczywiście strzelił z czegoś takiego porównywal- o porównywalnej mocy do tej broni, którą miał Juggernaut. Więc to jest ciekawe, bo G-Man tutaj no jest jakby jego promienie, ale jeżeli tą kulę przyjął na klatę, w cudzysłowie, G-Man i on stoi dalej i troszkę są te płomienie tutaj u niego, nie ma jakichś poważniejszych obrażeń, no to powiem wam, że G-Man tu będzie królował. Zresztą, jeżeli sobie porównacie, tu jest przeciek, słuchajcie, Juggernauta widzimy, popatrzcie sobie na dół Juggernauta i na dół G-Mana. G-Man strasznie już teraz przypomina Astro pod tym względem, zobaczcie, nie? Może te ręce są bardziej takie typowo na technologię ludzką, ziemską, a, bo tutaj troszkę inaczej to wygląda, ale dół wygląda jak, jak słuchajcie, tytan, jak, jak Astro, więc obstawiam, że G-Man będzie tytanem, będzie miał też swoje nogi i tak dalej. Więc tutaj spoko to wygląda. No i mamy tutaj czołg, to warto zapamiętać. Albo to nawet nie jest czołg, tylko to jest transporter. To jest jakiś transporter opancerzony prawdopodobnie. Albo czołg, bo tylko nie ma tutaj tej góry, nie? Tej, tego działa. E, słuchajcie, co ciekawe, G-Man tu ma coś na, na głowie. To jest ciekawe, jakąś taką, nie wiem, być może to było jego stare z Astro coś, nie? Popatrzcie. E, zapowiada się fajna walka, prawie piętnaście minut, czy ponad piętnaście minut nowych scen, naprawdę spoko. Fajnie, że widzimy tak w dobrej jakości tego G-Mana i jest jasno, rozjaśnia się, więc wiecie, w skbiidi Toilet jest tak, że jak jest noc, jest ponuro, to, a, to sojusz dostawał wciery, miał, był w tragicznej sytuacji, a jak robił się dzień, to, to było o, o, o wiele, wiecie, lepiej dla sojuszu. Tylko wiecie, co mnie zastanawia i tu też można by było jakąś teorię opracować, mianowicie zauważcie, że to, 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 to co się dzieje w skbiidi Toilet, to wygląda tak, jakby to się działo cztery dni tylko. Bo ile razy słońce zachodziło i potem wstawało i był wschód słońca? Chyba cztery razy. Czyli tak jakby to się, my oglądamy, że to się dzieje, są długie odstępy czasu, a wygląda tak, jakby realnie było tak, że to się działo w kilka dni dzieje i że to jest dzień czwarty na przykład, nie? To, to jest ciekawe. Ciekawe, czy to nie będzie jakoś potem wytłumaczone. E, dobra, no tu mamy przeciek z Juggernautem, mamy transporter, e, czy, czy czołg, nie wiemy tego. To jest pewnie moment, kiedy oni tu dopiero przy, przylecieli, tak, w tym miejscu, bo tutaj jest kurz, unosi się tak jakby on tu się dopiero zatrzymał, tak, w tym miejscu Juggernaut. E, nie widzimy tutaj jego ręki, zasłania dym, być może coś tam ma w ręku. E, no i tu jest też ciekawe, słuchajcie, nie wiem, czy to nie jest ta sama miejsce, co, Po prostu to, to będzie chyba to samo miejsce. Tu i tutaj. No bo ktoś musi kamerować tę walkę, więc tu chyba przeżył ten jeden, tak? Ten jeden kamera i będzie na to patrzył. Tylko mnie coś zastanawia, bo mm, przeciek ten, który tu widzicie, jest dość ciekawy. Przede wszystkim, tak, widzimy krzesło i to nie jest i transmission error. Słuchajcie, ten transmission error tutaj jest koloru e, różowego, <laughs> więc to nie jest trans, to nie jest robota sekretnego agenta, moim zdaniem. Tylko to jest nowa rasa, czyli słuchajcie, potwierdza się, że krzesła mogą być nową rasą. E, z tego co widzimy. I mają opcję do zakłócenia transmisji. Czyli transmission error różowe, zielone było u oczywiście Booma, prawdopodobnie, prawda? No bo tak było. Dodatkowo, więc, więc można tak to interpretować. Mamy tu krzesło. Ja pierwsze myślałem, że to jest P O V Tytana kamery. Wiecie dlaczego? Po ręce. Bo jak sobie sprawdzimy, słuchajcie, te poprzednie odcinki i zobaczycie rękę Tytana kamery, gdzie jest to podsumowanie sezonu, to będzie, to będzie najlepsze w tym wszystkim. O właśnie. Gdzie jest ta Tytan kamera? Chcemy go zobaczyć. Gdzie jest Tytan kamera? Halo, halo. E, bo, bo Tytan kamera też miał taką rękę, nie? Że widać było te robotyczne części. E, I, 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 i zaraz to sprawdzimy, ale tu nie widzę tego. Czekajcie, czy to będzie prawdopodobnie tu widać. No, tu jest ta jakość. Aha, ja ustawiłem gorszą jakość. Czekajcie. Wydaje mi się, bo to tylko to by się nie zgadzało. O, proszę bardzo. Widzicie to? On też miał taką rękę. Tylko że to jest, widzę takie białe części, nie? Zaraz sprawdzimy, porównajmy sobie. No, no ciężko powiedzieć, tylko że tu jest, nie wiemy, czy to jest lustrzane odbicie, bo tu wygląda tak, jakby to była prawa ręka. A tu, o, a on ma lewą jakby, jak widzicie, zniszczoną, więc kurka, no pierwsze myślałem, że to jest Tytan kamera, no bo jednak to, chyba że to będzie large, no bo innej opcji nie ma. Albo to jest large, albo Tytan kamera. Po prostu to jest lustrzane odbicie i Boom to specjalnie tak zrobił. Rozumiecie? Żebyśmy nie widzieli, że to jest ta lewa ręka. Bo normalnie mogłoby być tak i ta ręka byłaby tu i to już byśmy znaczyli, że to jest Tytan kamera, nie? Tylko jedno się nie zgadza. Tytan kamera jest ogromny, więc czołg nie byłby taki, taki duży. Chociaż z drugiej strony jak blisko niego leży, to może czołg się tak wydawać.
No nie wiem, zobaczymy. Słuchajcie, jest transmission error, jest krzesło. E, Być może to jest mała drobinka sceny z Tytanem kamerą e, i wiemy, co się z nim stało. Być może krzesła pomogły mu w jakiś sposób, czyli to jest ta nowa rasa, słuchajcie, myślę, że P C-menów, no bo nie wskazuje to nic, że to jest e, sekretny agent, bo transmission error jest na różowy kolor. Ja bym tak to interpretował, więc e, słuchajcie, no nieźle, naprawdę. Albo, bo, bo to też może być w rejonie, gdzie walczy G-Man z y, Juggernautem, no bo patrzcie, tu też jest czołg, tylko nie widzimy, no właśnie, nie wiem, czy to jest ten sam czołg, nie? Ciężko to określić, bo tu jest ucię... chociaż nie, no bo no to raczej nie jest ten sam czołg, nie? Bo tu by była armata, tu jest wszystko wy, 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 poniszczone, więc, więc może to jest inna, inne miejsce, ale jeszcze warto by było sprawdzić, słuchajcie, e, tych nowych, gdzie oni tu przylecieli, o właśnie. E, I chcielibyśmy sprawdzić, o właśnie, pana Tytana, jak on wygląda. Re- ale patrzcie, widzicie, large mają rękę zwykłą, nie robotyczną, więc moim zdaniem to jest Tytan kamera, no bo patrzcie na, na ich, oni mają tu rękawiczki. O, rękawice, rękawica. Widzicie? Więc to by było tak, jakby to był Tytan kamera, słuchajcie, i że to jest lustrzane odbicie specjalnie przez, przez Booma zrobione, żebyśmy nie poz... No bo, słuchajcie, no, no kurde. Co myślicie, że ty, to jest Tytan kamera? Taka jest moja teoria. Ciekawe, jeżeli rzeczywiście to był, był on. No bo... Hmm. Kurka, no. No bo jak, chyba, że to jest Large, który też stracił te rękawice, nie? Bo zwykle oni mają rękawice i... Ha. Jeszcze raz to sprawdźmy. O. Zobaczmy, tu jest taka część. Może zrobię print screena. Szkoda, że nie, nie ma lepszej jakości, chyba że na miniaturkach będą, słuchajcie. E, jest tu jakaś miniaturka z tytanem kamerą. Aha, tu, tu jest niby, ale jak nie widać ręki, nie? E, no dobra, ale ja sprawdzę sobie coś innego. Zrobiliśmy tego screena. O, cyk. I teraz weźmy ten spoiler. Czy to jest to samo? No <laughs> tu, widzicie, Tytan kam... chyba, że no wiecie, on mógł dostać kolejne obrażenia. No ciekawy jestem.
No nie widzimy przodu, czy ma te białe obrysy. Tu jest kciuk niby taki sam. Tylko że tu jest dalej robotyczne ramię, nie? A chociaż on, no... Być może to nie jest on, słuchajcie. Chociaż tu jest też plak... Pa, pa, patrzcie, tu wystaje ta plakietka. To opancerzenie, osłonka. Tylko tutaj jest dalej robotyczne ramię, on tutaj miał... No, no jest to dwuznaczne, ale to by się składało do teorii, gdzie po prostu ta nowa rasa by uratowała Tytana Kamerę, nie? No jestem ciekaw, czy, czy rzeczywiście tak będzie. Dajcie znać, co myślicie.